Siema, siema, witam w poniedziałek. W sumie piękny poniedziałek. Choć ta pogoda naprawdę zwariowała, bo nagle dzisiaj jest 14 stopni. Zima pełną parą. Jesień, nawet jesień. Dzisiaj małe zmiany w kurnikach, ale to już Wam pokazuję.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Zacznijmy od tego, że BSO zmieniło kurnik. Względem na to, że tam minęły w sumie kilka dni, odkąd są u mnie, ale i tak tutaj mówię, pójdzie w ruch. Jeszcze jedna rzecz, połączyłem je tutaj. Są tutaj, ale są tylko i wyłącznie z brahmami miniaturowymi, niebieskimi, nie tam z inną resztą z załogi. Tu już zabrałem tą kurkę srebrną, żeby tam dołączyła sobie do statka. Już sobie tam tworzyła życie. A brahmy gronostajowe zaraz pokażę, gdzie są. Tutaj oczywiście bez zmian. Te tutaj siedzą, co siedziały. Tu się nic nie zmieniło, te towarzystwo jest tutaj. Więc kompletnie żadnych zmian. Mówię, były na początku małe walki. Ho, ho. Tu mamy trzech kolesi. Musiałem ich wygnać, żeby wylazły wieśniaki jedne. Bo nie za bardzo im się chciało wychodzić na dwór, ale to wiadomo. No i tu się spotkały z brahmą miniaturą. No to już było gorąco, można powiedzieć. Trochę się polały. No ale cóż życie, ale szkoda mi było, żeby nie miały wybiegu, więc tak postanowiłem, że na razie spędzą tutaj czas. Może docelowo tu zostaną. Brahmy miniaturowe gdzie indziej, choć ja też, tak jak mówiłem, niektóre kury będą, że tak powiem, tylko na czas lęgów, czyli na miesiąc około rozdzielane i nic więcej. Tak, to oczywiście nie wszystkie trzy koguty moje są. Absolutnie żadne trzy moje. Ten pan z 2019 może w tym tygodniu zmieni miejsce zamieszkania. No, tak publicznie te dwa młodzieniaszki są moje, a ten po prostu jedzie gdzie indziej. O, widzę, zaraz czarny będzie się tam dusił. Idziemy teraz do tego towarzystwa. Czy tu się coś pozmieniało?
Pozmieniało się to, że tu dałem te dwa rosołki brahmy barwnej. One zmieniły swoje miejsce zamieszkania. One są tu. Tu oczywiście kogut kompletnie zlał, że coś się pojawiło, jeszcze tym bardziej koguty. Mam to gdzieś, więc mówię, ale tak jak mówiłem, to są albo rosołki, albo tak jak mówiłem, pojadą do Izy. Tak jak Iza, rozmawiałem z Izą. O, coś mi tu jajeczko zniosło. Ale to nioskę. Zaraz sobie pozbieramy, to je od razu wezmę. Dobra, na razie zostawię, bo mi to wygodniej bez brania tego. Więc jedno jajko już jest. A tu przyniosłem wszystkie brahmy gronostajowe i czubatki polskie, ale to też ze względu na to, że ten kurnik jest cieplejszy. I powiem wam, tu nie ma jakiejś wielkiej afery, oprócz tego, że w Feniu się odezwało nagle to, że jest dorosły i że kiedyś rządził w kurniku i po prostu robił małe awanturki. No i tu oczywiście jest ta nioska przeniesiona. Ona raczej z nimi zostanie, tak się z nimi zakumplowała, więc z nimi zostanie. Mówię, a reszta towarzystwa siedzi tam. Nie jest źle, nie jest tak awanturowo, jak myślałem, że będzie. Zobaczymy, jak to będzie jeszcze wieczorem, jak będzie podział miejsc. Ale myślę, że jakoś wielkich konfliktów nie będzie. Jak mnie ten mały Franek wkurzy, a wkurza mnie coraz bardziej, to trafi do niosek, a tam go ustawiam. Prawda? Ty mały skredzie? Więc tam go ustawiam, więc myślę, że problemu nie będzie. No tu widzę, brahmy kompletnie za bardzo nie czają, gdzie jest wejście. Ja je wpuszczam od kurnika, ale myślę, że będzie wszystko w porządku. Mówię, na czas lęgów raczej zostaną, tylko muszę się pozbyć tego kochina, bo to on jedyny przegina i nie za bardzo skacze tam, gdzie trzeba, a reszta po prostu stada zostanie tutaj, tak jak mówiłem. Chodź zobaczymy, to jeszcze będzie sprawdzane, ale to czas pokaże, ale mówię, musiałem połączyć, bo tamte koguty to by na pewno z brahmą źle się skończyło, a z tą brahmą kuropatwianą to raczej by był amen. Jakby się spotkały, więc to było trzeba sobie totalnie odpuścić i nawet tej metody nie próbować łączenia, bo widzę, Brahma toleruje to swoje towarzystwo, co tu ma, jak najbardziej, ale już wieczorem potrafi pokazać, kto rządzi. No i wtedy mogłoby być niebezpiecznie, w szczególności jak połączymy już tak starego koguta, który mimo wszystko myślałem, że to on zacznie walki z tymi małym smrodkiem, ale to nie on zaczął, tylko te dwa łobuzy się lały. Co nie?
Chłopaki, prawda? Gówniarze. I tu właśnie taka ciekawostka, nie ma co patrzeć na okres wzrostu brahmy. Ten kogut ma 7 miesięcy, tamten 8. Ale zobaczymy, ja go nie przekreślam. To czas pokaże, jak to będzie wyglądać. O, ten się tak naparzał, gówniarz mały. Tu jak widzicie, no synuś jest zdecydowanie jeszcze mniejszy od tatusia, ale budowę fajną mu się robi. Naprawdę jestem mega zadowolony. No mówię, kochan mi tam rozrabia mocno. Ale to mówię, zemsta będzie taka, że najwyżej wyląduje u niosek. Nie będę się z nim ciapkał. Prawda, gęsioki? Kaczowiaki? Idziemy sobie zebrać jojo. To zostanie na razie puste, ale to na razie. Bo jak czubatki się nie ten, to też tu czubatki najwyżej trafią. Mówię, nic straconego. Tu jeszcze ta woliera. Mieszkałem trzy smrodki, no ale mówię, jadą. No ale tu też zostaje z tego względu, że no tu będą później przeniesione te maluchy z góry. Tu o te. Więc no ta woliera musi być pusta. Na pewno. Więc na razie niech se tu siedzą. Wejdziemy do tego towarzystwa. Tu widzimy towarzystwo sobie świetnie radzi, jedzonko. Kwoki się wymieniają. Teraz siedzi ta Feniu rozrabiaka, ale już się uspokoił. Było kilka sprężeń i tyle to wyglądało. Tak to jakby się potoczyło. O, tu pusto jest. W sensie kur nie ma. W sumie jajek też nie. Ho, ho, ho. Nie. 4, 5, 6. No, tam będzie te siódme. I chyba dzisiaj więcej szaleństwa nie ma. Nie. Tu są jeszcze dwa. 9 jajek jak na razie. Luzik. Mówię. Zobaczymy. One dopiero w swój okres nośności wchodzą, więc nie ma co przeżywać. Ja już sobie im tu światło zapalę, żeby miały. Tam w ogóle muszę... Czekam na poidło. Przy okazji je sprawdzę, czy faktycznie się sprawdza. Jak coś, to przyszły lat będzie wymiana poideł.
Jutro ma do mnie dojechać poidło z Polski. Dla niosek, bo tam, no mówię, w tej chwili mam wiaderka. Akurat mi tak jednego poidła zabrakło. Bo tu te małe starczają, ale mówię, bardziej mi chodzi o tamte nioski, bo one dosyć więcej piją, więc to by się przydało. No ale myślę, że jutro będę je miał. Przy okazji wam pokażę. Mam nadzieję, że się sprawdzi, no bo to wiadomo. Fajnie by było, jakby się sprawdzało, ale to też czas pokaże. Bo te większe zdecydowanie mi się lepiej sprawdzają, ale to też trzeba dostosować oczywiście przy ilość kur, jaka jest. Żeby no też ta woda długo nie stała, bo ja osobiście wolę... O, Izabel! Nie wiedziałem, że ty już ten klimaty czujesz. Wolę zdecydowanie właśnie sprawdzić, czy mi się sprawdzą. Wodę wymienić znaczy się codziennie, takiej zasady, niż po prostu co jakiś czas. Co ty tam kombinujesz z tym gardełkiem? Coś mi otwierasz robale znowu? I te robale wasze. Nie no, myślę, że nie. Może wolę przyciąga. Bo też tak może być. Co, smrodku? Tak, gonię cię już musisz uciekać, bo ci zaraz na rosół przeznaczę. No chyba się oszalał. Orpingtony na razie zniosły dwa jajka i stoją. Ale myślę, że to po prostu dlatego, że mają jeszcze czas i dopiero zaczynają swoją nośność. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ale miniatury się fajnie mi rozniosły. Już wychodzi na to, że się rozniosły wszystkie cztery. Więc ino się po prostu tylko cieszyć. No ale mówię, do lęgów to i tak jeszcze długa droga, więc na razie nie ma co się <clears throat> tam, że tak powiem, tegos. Hashtag na dziś to Brahma. Niech tak będzie. Był hashtag przenosiny był. Choć Brahma w sobie też. Co tam? Sianka wam trzeba dać, co nie? Za te ziarna to wy w łeb dostaniecie. Rozkładanie ziaren i wyrzucanie ich. Później ryjecie jak te świnie w całym tym. Będzie dzisiaj coś czuję wieczorem. Ciekawie, czy to towarzystwo mi się schowa. Ale czas pokaże. Wtedy zobaczymy, jak to będzie. Więc wszystko wyjdzie w praniu, jak to się mówi. No i co? Niech kurki tutaj się wzbogacają. Dzisiaj też musiałem, w sumie musiałem przez tego pana kota ześrutować całe zboże, bo mi worek wysypał. Co zrobiłem już sobie gotową mieszankę, nie tak jak codziennie rano robiłem, choć też może być tak, że się okaże, że w poniedziałek czas do pracy.
Polowanie na wróbla. Ale tu zobaczymy. No już zostało wzbogacone witaminy dla kur niosek. Nazwy wam nie powiem, bo to jest niemiecka firma Rochen Perst, coś w tym stylu. Dla kur niosek jest to kompleks witamin typowo większy. No i oczywiście mieszanka paszy. Tak jak mówiłem już, nie wiem czy na filmie, czy raczej na grupie, u mnie głównym składnikiem kaszy jest gołębie dla karma dla gołębi, pszenica i kukurydza, kukurydza trochę w większej ilości w okresie zimowym. Karma dla gołębi też wiadomo nie przesadzać, bo tam jest dosyć dużo rzeczy, które może utuszyć nasze kury. No i oczywiście zbieraniny trawy, trawy, trawy. Tu nie ma szans na żadne łąki, a też tak jak widziałem ostatnio w komentarzu, rolek tu nie będę kupywał, bo to nie ma sensu. W szczególności, że mam trawę z łąki, gdzie są zioła jeszcze i tym podobne, to wolę zdecydowanie sobie narwać. Mi trochę ruchu też się przyda, bo benzon <clears throat> mały nie jest. Dobra, moi drodzy, ja będę sobie kończył. Dzisiejsze gadanie z radanie. Będzie chyba trzeba wrócić zaraz do normalności. Ja wam życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że u was w stadach wszystko w porządku. No, a ja co? Zmykam, bo jeszcze tu muszę podać na kokcydiozę, zrobić lek, ale tu muszę iść do domu. I tyle. I tak to wygląda. Takie jest życie w ekipie. Serdecznie was pozdrawiam i do zobaczyska. No myślę, że jutro. Może luźny vlog, ale to jutro. Chyba że może... Nie, no jutro nie. Mam nadzieję, że mi się uda, bo w sumie jutro trochę planów mam dniowych. To ewentualnie do zobaczenia w środę. Trzymajcie się. Będę.